No, siemanko, w kolejnym odcinku zagrajmy w Nową Ojczyznę <clears throat> i cholera jasna, nie zatukałem mnie, fajnie. I dowiedziałem się, o cholera, sam król, gdzie jest kolejna część zbroi. I to jest właśnie tak sprytnie zrobione, że w tych miastach, gdzie, gdzie są stworzone do tego moda po prostu. Cholera, o tutaj, dobra. <clears throat> I tu mi się wydaje, że jest hełm. I tak. I pięknie udało mi się zajebiście wejść. <clears throat> I wejdziemy sobie. Marnit, panie. Co ty robisz? Chcesz się napieprzać? Nie, panie. Cholera, czemu musi być dzień, znaczy noc? I tak. Tam. Tutaj, siemanko. Ja tak tylko na chwilkę, bo szukam skrzynki i proszę bardzo. Ja pieprzę. Ja pindolę. Dobra. Dziękuję. I jeszcze pójdziemy do tawerny. Siemanko, coś tu jest. Kogoś mogę sprzedać u ciebie? Mogę kogoś ciebie... O Jezus. Nie, nikogo u ciebie nie mogę. A moment. Chciałem kupić z niewoli mojego towarzysza. Aha. Dobra, więc to nic nie da. <clears throat> Okej, dobra. O kurwa. Yy, ekwipunek i ja pindole. Ja pieprzę. No. Teraz musimy zdobyć jeszcze rękawice i nagolenice. I tak. <clears throat> Tu jest miasto takie. Most, Mostwoch? Most, no, mosto, no Mostoch chyba się nazywa. Nie wiem, jak się wnawia, wymawia, ale wiem, jakie to miasto. Chyba Mostwoch, jakoś tak. Jezu, gdzie ja jestem? Tutaj. I właśnie się tam udamy. Bo ten odcinek jest, yy, no, żeby zbierać, to, zbierać ten cały set. Tak się nazywa. Zbroja cała. O cholera, będzie mnie gonić teraz, menda. No i żeby ją przetestować na jakiś... Cholera, gdzie ty pojechałeś? Tu masz jechać. Tutaj, panie. Znowu się zgubiłem. Tutaj, no. A macie szczęście, bandy. No chyba sobie ze mnie jaja robicie, nie stoję. O jest, dobra. <clears throat> Zawalczymy sobie z nimi. Rozwalimy wszystkich. Utok. Oczywiście. Fajnie, ładnie wygląda, fajnie, podoba mi się.
Bym mógł konia sobie kupić nowego, bo tak ten już trochę marnie wygląda. Gdzie oni są? Ja tu muszę się z nimi tutaj teraz bawić. A, muszę zbierać zbroję. Do widzenia, panie. Kurde. Gimli, trafiaj trochę. Nie zostawiam mi nikogo. Oczywiście wsparcie przyszło. Zaraz go nie będzie. Poziom. Co? Co za pały głupie. Nie umiecie walczyć, czy co? Że musicie ginąć od bandytów, kurde, jakichś pieprzonych? Chryste. Nie ma uciekania. Mój jest. No. W imię boskie, bla bla bla. No i nie mam teraz parzyść, znaczy parzyście mam, ale nie mam tak fajnie, jakbym chciał. Dobra. Bierzemy to i na tym koniec. No i jedź do tego miasta, bo nie dojedziesz, widzę. Cholera. To żeby się odwal, odwal się ode mnie, człowieku. No nie, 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 ja z wami nie... O, o, o kurwa, ile tu jest? Ja pierdolstein. O kurwa mać. O kurwa mać. O ja pieprzę. To są chyba jakieś jaja. Ile ich jest? Kurwa mać. To są jeszcze te jakieś niedźwiedzie pieprzone. Cholera. Wy tu se stójcie, nie? Na pewno straty będą... Wszyscy pewnie zginą, znając życie. O Jezus, dobrze, że... Cholera jasna. No, pięknie, żebym to zrobił. A tych gnoi tutaj muszę się pozbyć. Oni nie stanowią dla mnie żadnego zagrożenia w tej jakże zajebistej zbroi. Kurde, ale oni są zarąbiści. To jest akurat najlepsza jednostka, jeśli chodzi o bandytów. Kurde, ja chcę jeźdźców zabijać, a nie konie. No. Chociaż jeden. I no, jak już się z nimi bijemy, to do końca. Już nie będę wczy wczytywał. Na pewno to wygram. O cholera. No teraz to już będą mi jechać. Po koniu.
Przydałyby mi się posiłki jakieś. Dobra. Cholera, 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 cholera. Cholera, la, zaraz mnie zabiją. F trzy. Wszyscy do ataku. Dobra, wyrąbana tego konia zaraz tak dednie. No proszę. Chodź tutaj, Mendo. Ła. Ła, ła, ła. Ła, kurde, dobra. No pięknie. Ła, ła. Jezus Maria.
Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił?
Do widzenia. Gij, śmieciu.
Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił?
Uciekasz, Mendo? Już biegną, kuźwa. No zabijcie go. Dobra. Idę tam. Cholera, mam mało życia. No, ciężko jest, ciężko. Nie powiem, że nie. Jeszcze te pały tutaj. Te niedźwiedzie zarąbane. A fajnie było mieć ich w armii. Trzeba zabić. Cholera. Czemu wy ich omijacie do cholery?
Czemuś mnie opuścił?
No pięknie. Baranie, nie właź mi pod celownik. No nie, jeszcze idą? Cholera, tych trzeba się pozbyć. Gin pało. Dobra. Tarcza by mi się przydała. Nie. Kurź, miecz wojskowy. O, tarcza. Tarcza mu wiedziałem. Co ja mam za gówno teraz? Dobra, nieważne. Cholera jasna. Ty. Ty Mendo. Brej.
No, kurczę. Nie dostał. Jedno obrażeń, pięknie po prostu. Wymordować ich. Kurde. A, trafiłem. Jeszcze. Może trafię? Może. No teraz to gówno, bo go nie widzę. Ja pieprzę. Ciekawe, ile ich jeszcze zostanie. Ciekawy jestem, ilu straciłem żołnierzy. No super po prostu. Ośmiu. Skuźwa. dziewięćdziesiąt jeden, no. Jeszcze sześćdziesiąt pięć zostało. Dobra, atakujemy. Nie ma co się spinać teraz. Trzeba ich... Trzeba ich, ich już tutaj dokończyć. Ich zostało tylko sześćdziesięciu paru. Tylko, o, jaki tam skromny, kurde. <clears throat> Gdzie w te pały trzeba? Dobra, weź się nim zaj... zaj... Ty, gdzie ty mia... Co to był? A ciebie tutaj teraz zdejmę. Oczywiście nie zdjąłem, bo jakże to tak. Bez faila. Chociaż uszczuplę trochę liczebność bandytów. No jak ty tak możesz parować? O Jezus Maria. Ale mnie zdjął. Kara. Was tutaj trzeba nauczyć porządku. Czyż nie? O w dupę. Uważaj. Kurde. Nie no, ja tam muszę bohurt zrobić, bo oni sobie nie poradzą. Gdzie on jest? Kurde. Tego zdejmę. Elegant... Kuźwa. Są kolejni. Kuźwa. Trafiłem jakiegoś? Jo. Nie było gdzieś mi podcelownik. Boże.
Jest? Dostał? Dostał. Tego też trzeba zdjąć. O, żeby cię, no. Jeszcze zdejmę go. Ja go zdejmę. Kuźwa. Niech cię szlak. Kuźwa. No niestety. Uff. Ile straciłem dwóch. Cholera. No ale sobie ich uzupełnię. A was zapraszam. Tych, kogo mogę. Werbujemy, werbujemy. Was werbujemy, was też. I was. Strażników karawany ja nie chcę. No i mam więcej. O, o. No skąd ja wiedziałem, że coś się może trafić? Fajnie było, jakby mi się przydały ich zbroje, tych niedźwiedzi, czegoś tam. A ja sobie wezmę tą tarczę, bo ona jest lepsza, o wiele lepsza. Dobra. <clears throat> I dobra, to sobie bierzemy to. Pewno tarczę. No i reszty nic nie bierzemy. I no kurde, dużo nawet. Zapiszę sobie. I rozporządzimy może naszymi tutaj. Kurde, troszkę dużo straciłem. Hmm, dobra. Nie, zos- wypieprzać. <clears throat> W cholerę was tutaj, że idź na rynek i może sprzedamy to i owo. Na przykład to wszystko. Zostawię może dla Marnide coś. Na przykład tą tarczę, mieczyk lepszy. Nie wiem, czy ty będziesz umiał się posługiwać tym, ale też zostawimy. I to ci zostawię. Widzisz, jaki dobry jestem. Dobra, resztę sprzedajemy.